Bardzo dziękuję trzem moim przedmówcom, dlatego że dali do tego znakomite tło, do tego, co ja chcę powiedzieć. I ja zresztą mówię bardzo wolno i nie wiem, czy ja się zmieszczę w tych 20 minutach. To jest inna sprawa. Ale tło dali ci moi przedmówcy takie, że mówili o sprawach bardzo konkretnych, technicznych, niemalże wszyscy. I ja chciałem na to spojrzeć trochę z boku. Więc tutaj jest taka szczelina. Co mnie do tych laboratoriów przez internet, tych online jakby zmusiło, praca zawodowa, dlatego że ja nie jestem wykształcony jako nauczyciel akademicki, ja pracowałem w Instytucie Badań Jądrowych w Polsce, zanim wyjechałem. Tam też wyjechałem do Stanów do pracy w laboratorium jądrowym, a zacząłem dopiero uczyć, jak się okazało, że projekty jądrowe tracą finansowanie. Ale przez to również nawiązałem kontakt z NASA i to jest jedno z laboratoriów w Ames w Kalifornii, gdzie przez taką szczelinę z hangaru spojrzałem na ten helikopter i zobaczyłem, zresztą który programowali moi studenci do niego urządzenie, które potem okazało się, że można przeprogramowywać podczas lotu i zdalnie, więc to mnie zmusiło do uczenia studentów, jak to robić, nauczenia się tego samemu. Więc to na początek tutaj jest moja <laughs> zwykła widownia, nie taka jak na tej sali liczna, ale widać, że są osoby różnych ras, to może za dużo, ale różnego pochodzenia. Ja w zasadzie będę mówił trochę rozwlekle, trochę nie na temat, ale na początku chciałem powiedzieć o trzech jakby częściach tej prezentacji. Przede wszystkim, dlaczego my to robimy? My, to znaczy nie każdy z Państwa, ale my, ta grupa, w której ja jestem i skąd to się wzięło, dlaczego właśnie jest tak, jak jest, że te laboratoria są ważne. Później jest część techniczna. No niestety w ciągu 20 minut nic nie uda mi się nawet pokazać, bo trzeba by się podłączyć do internetu i obejrzeć te projekty, bo one tam gdzieś są i nie tylko można tymi robotami sterować, ale można je programować nawet stąd. No to ja tylko po tej części środkowej tak przelecę, prawda, kilka slajdów i najważniejsza rzecz to jest wpływ technologii, tej technologii właśnie, a nie tej, o której teraz mówimy, tych laboratoriów zdalnych, ale Wpływ technologii w ogóle na nasze życie, na współczesność, na przeszłość i na przyszłość. To jest fascynująca rzecz. Ja się bardzo dużo naczytałem i o niektórych tych sprawach powiem, nadmienię tylko w zasadzie. To nie będą moje spostrzeżenia, to będą zebrane spostrzeżenia kilku wspaniałych naukowców, zresztą nie techników. No więc o co chodzi w tej motywacji? <clears throat> Są trzy, w zasadzie cztery podejścia jakby motywacyjne. Jedno to jest, <laughs> jeszcze przedtem zdefiniuję, o co mi tutaj w tym wszystkim chodzi, jak ja widzę te laboratoria. Teraz pojawił się taki termin, no nie teraz, kilka lat temu, systemy cyberfizyczne. No nie wiem, jak to po polsku brzmi, ale tak już jest. To są systemy wbudowane, które mają dostęp do internetu, czy do nich jest też dostęp przez internet i to jest zupełnie nowa rzecz, taka nowa, no powiedzmy, to jest właśnie od dawna stosowane, ale rozpowszechniło się bardzo przez internet. I po prostu definicję podaję tak dla ścisłości, natomiast podejście motywacyjne, jak ja to widzę, w zasadzie są cztery. Jest profesjonalne, dlatego że my jesteśmy inżynierami i musimy to robić, bo tak życie tego od nas wymaga, ale jest też podejście społeczne i podejście innowacyjne, czy motywacja innowacyjna, a to podejście edukacyjne, że jesteśmy w tej dziedzinie biegli, prawda, o czym wszyscy mówili moi przedmówcy, to jest tylko tło. To jest tylko tło, moim zdaniem. Więc o co chodzi w podejściu profesjonalnym? Właśnie to, co wspomniałem z tego ośrodka NASA, to jest tylko jakby etap końcowy, kiedy ja to sobie uświadomiłem, ale 18 lat temu Amerykanie wysłali na Marsa taką misję, która się nazywała Pathfinder i tam robot zawiódł ich na Marsie, stanął po prostu, coś mu się zatkało. No więc to akurat dobrze znam, bo rozmawiałem z tymi ludźmi z Centrum Sterowania w JPL w Pasadena w Kalifornii, dlatego że ja używałem wtedy w laboratorium właśnie taki system operacyjny do sterowania, który się nazywa VxWorks i który steruje wszystkimi lotami NASA. Więc okazało się, że nastąpiło tam jakby zwarcie <laughs> w software'ze. To jest takie porównanie. Inwersja priorytetów. Nie wiem, czy Państwo biegli w informatyce znają to pojęcie, bo to systemów czasu rzeczywistego, że dwa zadania, jedno z drugim się zacięło i nie było sposobu, żeby rozwikłać dostęp do zasobów.
No więc oni w Centrum Naziemnym zrobili symulację tego, wykryli jaki błąd i przeładowali software na Marsa, przeładowali software systemowy, system operacyjny. I to była rzecz szaleńcza. Wtedy sobie z tego zdałem sprawę, ale nie miałem do tego narzędzi na uczelni, więc powoli to jest moja motywacja profesjonalna właśnie, dlaczego tak się dzieje, że my musimy te laboratoria zdalne w kształceniu inżynierów stosować. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Teraz jest motywacja społeczna. Zrobiłem sobie tutaj fotografię przed jednym z budynków w siedzibie Google, ale dlatego, żeby nawiązać do faktu, skąd się wzięła w ogóle tak zwana World Wide Web, prawda? No, mało kto wie, albo wie, ale zapomniał, że to stworzyli fizycy właśnie. Fizycy, ludzie, na których życie wymusiło to zastosowanie. Bo oni, te ich projekty, Large Hadron Collider, który jest w Genewie, Amerykanie to zamknęli właśnie, dlatego ja zerwałem z badaniami jądrowymi, bo tam wyjechałem do pracy. Oni to zrobili dlatego, że to są ogromne projekty grupujące ludzi z całego świata, a urządzenie jest jedno i musieli mieć do niego zdalny dostęp. I to właśnie wymyślili fizycy. Więc nie wiadomo co, skąd nagle, jaka technologia nagle wypłynie zdatna do użycia dla nas wszystkich. I to moim zdaniem kwalifikuje się do uznania za motywację społeczną. I dopiero motywacja profesjonalna, prawda, płynąca z głębi wiedzy inżynierskiej, plus motywacja społeczna, gdzie w zasadzie gremium użytkowników nagle sobie uświadomi, że to jest dla nas zrobione, kto inny to zrobił w zupełnie innym celu. To dopiero wsparte innowacyjnością daje efekt, ten, o którym chciałem powiedzieć na końcu. Ta motywacja trzecia to jest właśnie innowacyjność. Ludzie z IEEE Spectrum i zbliżeni do nich robią takie zestawienia, jakie technologie są, jak oni to nazywają, hot, czyli gorące, czyli te, które właśnie jakby wypłyną w najbliższym czasie, czy wybuchną. No więc tu jest lista, tam jest taki link na samej górze w IEEE Spectrum, to jest sprzed 3 lat, z ubiegłego roku jest inna lista, ale co jest szokujące, że w tych technologiach wymienianych przez inżynierów, ekspertów, elektroników i informatyków nie ma żadnej technologii edukacyjnej. Ja tę listę prześwietliłem kilka razy, obie, i przeszukałem inne jeszcze listy. Nie ma nowej technologii takiej jak powiedzmy te samochody samosterujące się czy drukarki trójwymiarowe. Nie ma żadnej technologii ściśle ukierunkowanej na edukację. Nie ma. Jeśli jest, to proszę mi powiedzieć, bo ja jej nie znalazłem. Więc i to mnie zaszokowało, że po prostu nawet jeśli zgrupujemy te trzy kierunki motywacji razem, profesjonalny, społeczny, które przeradzają się, jakby przechodzą jednocześnie w innowacyjną motywację, nic nie ma tam o edukacji. No więc co? Z tego właśnie wynika potrzeba tych laboratoriów zdalnych. I jest bardzo wiele, bardzo wiele podejść do tego. Tutaj jest kilka takich jakby rysunków, jak to wygląda w praktyce, więc są te urządzenia zdalnie sterowane. One przez dwa serwery są jakby dostępne. Ten serwer, który jest strzeżony, odpowiednio kieruje tymi urządzeniami i serwer taki front-end, który umożliwia użytkownikom logowanie się. Ale ze strony, ja pracuję na Wydziale Inżynierii Oprogramowania, więc moje podejście jest trochę inne niż typowe do zdalnych laboratoriów, bo zdalne laboratoria, to gdzieś wyczytałem, dzielą się na takie trzy w zasadzie klasy. Wsadowe batch, gdzie student, taki jak na przykład jest bardzo kosztowne urządzenie MRI i studenci medycyny czy biologii, oni robią swoje doświadczenia. Jeden uniwersytet to kupuje, dostaje pieniądze z National Science Foundation, bo to jest bardzo drogie, a wiele różnych uniwersytetów koordynuje dostęp do swoich kursów. I nic w tym urządzeniu nie zmieniają.
Jest też podejście interakcyjne, czyli interaktywne do laboratoriów zdalnych, kiedy studenci zmieniają parametry, ustawiają powiedzmy ramiona robota i tak dalej, ale to jest wszystko bierne. To znaczy parametry zmieniają czynnie, ale sam robot jest tylko dostępny z zewnątrz. Są też sieci sensorów. Jest inny typ jakby laboratoriów, gdzie można zmieniać więcej, ale chodzi o zbieranie danych szczegółowych z zewnątrz. I wszystkie te typy laboratoriów są nieinwazyjne. Natomiast to, o co mnie chodzi, to są, ja bym to nazwał laboratoria inwazyjne, zresztą to nie jest jakiś termin powszechny, bo ja go wprowadziłem, nie wiedziałem, jak to nazwać. Na przykład szedłem tutaj z hotelu, jest kawiarnia Starbucks. Dwóch moich studentów no, bierze mnie kurs i na laboratorium mają wykonać jakiś program do sterowania robotem. I kłócą się między sobą, czy jest lepszy. Jeden mówi, że mój program to steruje tym ramieniem tak szybko, że aż się w głowie nie mieści. A drugi mówi, niestety sterowanie ramieniem robota to nie chodzi o szybkość, tylko chodzi o płynność. Dobrze, idziemy do Starbucks, logujemy się do laboratorium Zalewskiego, a oni nigdy do tego laboratorium nie przyszli fizycznie. Oni siedzą na plaży w Miami, prawda? I poszli do Starbucks i tam ładują ten swój program do tego robota, sprawdzają, jak to ramię działa, przez kamerę wszystko widzą. No więc do tego musi dojść, dlatego że znajdą się tacy ludzie jak Coursera czy inni, którzy zainwestują w to i tego typu laboratoria stworzą. Więc to chodzi o ten typ laboratoriów, żeby nie tylko zdalnie sterować, ale żeby zdalnie programować te urządzenia. No i jest cała masa tych urządzeń, które ja zgrupowałem z wielu grantów rządowych, mikrokontrolery zdalnie sterowane, roboty zdalnie sterowane, sieci neuronowe. To podchwyciła firma National Instruments. Wielu z Państwa na pewno ją zna. Taki software produkuje LabVIEW, wytworzyła. Też zresztą dla badań jądrowych on powstał, stąd to znam. To od nich kupiłem takie urządzenie za pieniądze rządowe. Tych sensorów kilkanaście i oni to mają już. Sami zrobione, zrobili, wyczuli rynek po prostu, że to będzie kupowane. No te płyty FPGA do zdalnego sterowania, to kilka uniwersytetów widziałem, to zrobiło też, zdalnego programowania.
Zdalne tworzenie gier na serwerach. Zdalne, to jest właśnie takie urządzenie, które NASA tylko w zmniejszonej wersji NASA wysyła na swoje misje. I ten system operacyjny VxWorks tym steruje. To też jest jako część tego laboratorium. I teraz <clears throat> dokąd to wszystko zmierza? Na pewno wiele z Państwa no, operuje tym na co dzień. Learning objects, czyli obiekty <laughs> do uczenia. Jaka ta definicja jest, no to nie będę się na tym rozwodził, bo każdy ma swoją, ale chodzi o to, że takie urządzenie traktowane jako całość należałoby udostępnić studentom czy komuś, kto chce być wyedukowany w tym, jako ten learning object, żeby miał interfejs taki w sensie dostępu bardzo jakby zestandaryzowany. I wtedy będzie można to rozpowszechnić między różnymi uczelniami. Jest taka grupa, której ja jestem sekretarzem, Network Smart Learning Objects, to jest, powstała w IEEE, ale Education Society, nie Computer Science Society. No i teraz szersze podejście, jakie konsekwencje są tego wszystkiego? Bo my żyjemy w czasach, kiedy coś się rodzi i dlatego ta konferencja, i dlatego inne konferencje, a nie bardzo wiemy, co się rodzi i jakie to będzie miało skutki. Walczymy o te fundusze między sobą w zasadzie próbujemy coś zrobić. To moje laboratorium, uprzedzę pytanie, one uderzyło w ścianę, bo ja teraz potrzebuję, znaczy nie ja, ale to laboratorium potrzebuje gdzieś jakieś milion dolarów, żeby zaimplementować je właśnie tak do rozpowszechnienia, żeby studenci w Polsce mogli to robić, co tam moi studenci zrobili. Jeden z naukowców, z filozofów nauki, Lewis Mumford, sformułował pojęcie megamaszyny, <clears throat> więc ja nie mam już za dużo czasu. Ile jeszcze mam czasu? Z 5 minut?
Jeszcze 7 minut.
Tak?
7.
Dobrze. Więc nie będę się nad tym rozwodził, bo to jest najbardziej fascynująca rzecz. Czym się to wszystko skończy? Oczywiście nie wiemy, ale wiemy, czym podobne rzeczy się skończyły w przeszłości, bo my teraz żyjemy w czasach, <clears throat> które są efektem, rezultatem tego, co się działo wcześniej w sensie rozwoju technologicznego. Więc pojęcie megamaszyny jest fascynujące, bo Mumford twierdzi, że pierwszymi takimi megamaszynami to były piramidy. Masa ludzi zgrupowana, nikt nie wiedział, o co chodzi, a tam ktoś czuwał nad tym i wiedział. No takie mamy obecnie megamaszyny. Wahadłowiec, prawda? Dreamliner to amerykański Boeing 787. Do niego specyfikacja oprogramowania w czasach, kiedy to robili, zajęła, przepraszam, to był Boeing poprzedni, 777.
Pomieszczenie wielkości tej sali, sam to widziałem, było wypchane materiałami drukowanymi specyfikacji tego samolotu, między innymi oprogramowania. I Large Hadron Collider, ogromne urządzenie, akcelerator, przyspieszacz cząstek elementarnych, też jest masa ludzi, która nad tym pracuje, więc to jest to pojęcie megamaszyny. Pani docent Tlałka podawała nam różne liczby, bardzo zresztą trafne. Jedna jej się nie udała, przepraszam, ale wśród tej całej masy to też wiele się dowiedziałem, że tych urządzeń, do których będziemy mieli dostęp albo potencjalnie połączonych razem za 10 lat to będzie nie biliony, <clears throat> to będą tryliony. Tak twierdzą ludzie z amerykańskiej armii, którzy robią te prognozy. Znaczy, że przepraszam, że źle powiedziałem, wszystko się pani udało, ale jedną poprawkę wnoszę właśnie. No więc te mega maszyny się pojawiają i jak to się wszystko rozwija? No, pierwszy samochód Forda miał 700 części. Pierwszy czy tam któryś z kolei, prawda? A teraz to wzrasta tak, że samoloty mają około już 500 000 części. To są te megamaszyny, które budujemy. I jedna fantastyczna rzecz, którą Mumford mi uświadomił, bo wiemy wszyscy o rozwoju technologicznym jako inżynierowie, nawet z uczelni, że na przykład maszyna parowa spowodowała przełom technologiczny, że prasa Gutenberga, prawda, wynalazek druku spowodował przełom technologiczny. Mumford twierdzi, że nie, absolutnie, że to nie były najważniejsze, to były ważne, ale nie najważniejsze odkrycia czy wynalazki, które doprowadziły nas, gdzie jesteśmy, że to zegar. I Państwo się dziwią, ja nie chodzę w dwóch zegarkach, ale mam tak zwany smartwatch, prawda, o czym teraz głośno. Zresztą ja go nie używam, dlatego że ja nawet nie mam telefonu komórkowego. Moje telefony komórkowe wiszą, co pani docent Tlałka potwierdziła, ale nie wiedząc, że to moje, na ścianach stacji benzynowych. Jak jadę przylatuję na lotnisko i teraz zresztą tam zdjęli wszystkie telefony ze ścian, nie ma ani jednego i teraz mam kłopoty, żeby zadzwonić, żeby ktoś po mnie przyjechał. Ale właśnie chciałem powiedzieć, jak to wszystko się rozwija, że ten smartwatch, to mnie studenci zmusili, żebym sobie kupił, bo oni chcieli zrobić projekt, żeby taki smartwatch programować. No to proszę bardzo, kupiłem i zaprogramowali go. Także on teraz mi podaje wiadomości, jakie chcę.
Znaczy z tych dziedzin, które na przykład rozkład lotów czy tak dalej, to przyciskam, teraz mu się bateria wyładowała, bo już za długo siedzę od rana. No więc to jest ten impact technologiczny, ten wpływ technologiczny, którego nie potrafimy ocenić w tej chwili. Ale jeszcze jest jeden wizjoner, którego chciałem zacytować, Marshall McLuhan. Ja czytałem McLuhana, jak studiowałem, to było wiele lat temu i nie zdawałem sobie z tego sprawy. Dopiero wróciłem do niego kilka lat temu, że w tym rozwoju technologicznym, którego jesteśmy częścią, a nie tylko świadkami, ale go tworzymy przecież jako inżynierowie i ludzie, którzy kształcą młodych inżynierów, że to wszystko jakby zbiega się do jednego punktu, że już nie ma podziału na, formalny jest, ale w praktyce nie ma podziału <clears throat> na medium i komunikat, które to medium niesie. Bo czymże jest Facebook, czymże jest Twitter, czymże są telefony komórkowe? To nie chodzi o przekazywanie wiadomości. Nie. Tam nie ma, na Facebooku, nie wiem, jaka część tego jest ważną wiadomością. 0,1% mniej. Ale chodzi o to, żeby być w akcji, żeby być częścią tego. I to jest medium po prostu. Medium staje się komunikatem. To się rozwinęło. Marshall McLuhan był rzeczywistym wizjonerem, nie wiedząc nic o internecie, ale wiedząc o środkach elektronicznej komunikacji, on to jakby przewidział. No więc dalej, to od McLuhana pochodzi, że faktem, że koła jakby rozszerzyły naszą mobilność, okulary rozszerzyły naszą wizję. Dostaję tutaj sygnał, że mam tylko jedną minutę, ale nie słucham. <laughs> I że wynalazek druku rozszerzył naszą mowę, no to samo oczywiście dzieje się teraz, że media elektroniczne i internet i częścią tego są laboratoria zdalne, rozszerzają nasz system nerwowy. No i żarty żartami, ale muszę kończyć, więc opowiadam tę historię o tych dwóch studentach, którzy idą do Starbucks, ale na koniec o co chodzi? Że musi to wszystko musi wybuchnąć. Te całe MOOCs i inne przykłady, do czego dochodzi w edukacji wskutek rozwoju technologicznego, do tego samego dojdzie, jeśli chodzi o Technologię laboratoriów zdalnych. Ktoś musi to podjąć i tak jak ja nie mam szans na żadne granty, bo ja jestem w takim uniwersytecie, zresztą dla świętego spokoju, bo MIT, Stanford i inne rekiny zabierają całą forsę z National Science Foundation. Ja nie mam żadnych szans. Jak ja wystąpię o grant $1 000 000, bo tyle potrzeba, żeby ten projekt udostępnić studentom na całym świecie, to nikt mi tego nie da. Więc, ale jeżeli to się stanie, to tak samo jak zegar, jak wynalazek druku, ja oczywiście tutaj przesadzam, bo to nie jest ta skala, <clears throat> ale to stanie się rzeczywistością. I to nazywają disruptive technologies. I te firmy, czyli w naszym przypadku te firmy to są uczelnie. Te uczelnie po prostu znikną z powierzchni ziemi. Pan profesor Kusiak twierdził, że mamy jednak ten atut badawczy, prawda? Tego będzie za mało, bo studenci do nas nie przyjdą. To kto nas będzie finansował, jeżeli nie będziemy mieli studentów? Są instytucje badawcze bez studentów. My znikniemy z powierzchni ziemi tak samo jak Digital Equipment Corporation, na których komputerach ja się uczyłem informatyki tutaj w Polsce, zniknęli nagle. IBM, taki rekin nie potrafił wykorzystać sytuacji, że mikroprocesory zaistniały. No więc jest taki pan Christensen, który opublikował pierwszy artykuł chyba ze swoim studentem na temat tych disruptive technologies, gdzie to można poczytać. No i <laughs> nasz, na koniec, ostatni slajd, Ryszard Kapuściński też w swoim hebanie o tym pisał, tylko nie użył tego chyba terminu disruptive technology, że taka zmiana jakościowa wydarzyła się właśnie w Afryce, jak wprowadzono plastikowe pojemniki, bo te kobiety naraz mogły nosić tej wody, prawda, ile tylko się chciało i to nie na głowie, w rękach, toczyć je i w ogóle doprowadziło to do zupełnie zaniku jakby z tej starej tradycji afrykańskiej dzbanów i noszenia wody na głowach. Więc to ma oczywiście konsekwencje. Tutaj jest moja widownia, która klaszcze. <laughs> I cały sens tego mojego referatu polega na tym, że nie potrafimy jakby jeszcze zdefiniować tego, co nas czeka. A moim zdaniem to czeka nas jakiś całkowity przełom w tych zdalnych laboratoriach. I w tym jeszcze idąc dalej, że jest zagrożenie dla uczelni, które ja widzę bardzo poważnie. Moi rektorzy tam w Stanach tego nie widzą, bo oni są bardzo tacy za... No, uczelnie mają tysiącletnie tradycje, prawda? Więc nikt tego nie bierze poważnie. Dziękuję.
Dzień dobry, Rafał Ruczyński, student Politechnika Gdańska. <clears throat> Chciałbym się zapytać, czy studenci, doktoranci mogą włączyć się w pański projekt? Jak to zrobić? Pytam teraz, bo trudniej będzie odmówić.
Doktoranci?
I studenci również.
Absolutnie tak. Z tym, że u mnie nie ma studiów magisterskich, tylko studia na poziomie bachelor's. Ale to porozmawiamy przy kawie i wtedy panu wyjaśnię, jakie są możliwości. I bardzo chętnie. Ameryka cierpi w ogóle na niedostatek studentów z Europy. Mnie mój dziekan kiedyś wysłał, z 10 lat temu, zresztą na innej uczelni byłem wtedy, do Polski, żebym werbował studentów, którym on dawał stypendia. A ja znam wszystkich informatyków tutaj w Polsce, włącznie z waszym rektorem, który mnie nie pamięta, bo to było bardzo dawno. Nikt nie chciał przyjechać. Nie mogłem zwerbować jednego studenta, on oferował 20 tysięcy dolarów dla doktoranta, stypendium same. Więc chętnie porozmawiam też.
Dziękuję.